Chodź do fontanny Maksymiliana. Chodźcie do fontanny.
Estaba ya, pero ahora
No, hay un
Dość godne miejsce znalazłem przy fontannie na placu Świętego Piotra. Kolejność, żeby się dostać do bazyliki, rozpoczyna się tutaj. Cały czas jest kolejka, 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 kolejka. Cały czas. I tam się kończy. Jesteśmy w Rzymie. Chcemy się dostać do zamku Michała Archanioła. Ale już na najbliższym moście to jest taka kolejność. To jest zamek świętego Michała Archanioła, do którego zmierzamy. No właśnie, w tym tłumie trudno się odnaleźć. Idziemy tam. Dochodzimy. Kręcimy się z dala od placu Świętego Piotra, dlatego że tam są niebożebne tłumy ludzi. Szukamy jakiejś pizzerii teraz. Po wielu próbach znalezienia miejsca parkingowego w okolicach Koloseum wreszcie udało się nam znaleźć. Właśnie Agnieszka poszła opłacić ten parking i zaraz się udamy pod Koloseum.
No więc na pieszo dotarliśmy wreszcie do Koloseum.